Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Gdy miał on lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został Jezus w Jerozolimie, dlatego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest w towarzystwie pątników, uszli dzień drogi i szukali go wśród krewnych i znajomych. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jerozolimy, szukając go. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami. Przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo. A jego matka rzekła do niego: synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu. I był im poddany. A matka jego chowała wiernie wszystkie te wspomnienia w swym sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, rodzice Twoi chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. A my wiemy, że z Tobą poszli do świątyni Jak jeszcze byłeś bardzo mały. Tak, ty wiesz, kiedy tuż po urodzeniu Maryja usłyszała od Symeona przy świątyni właśnie te słowa: a miecz boleści przeniknie twoje serce. Tak, Panie Jezu. No i zaczęło się już, kiedy miałeś lat 12. To taki okres, który jest momentem wejścia w życie społeczne, wchodzenia, a dokładniej przyuczenia się. Jest to taki wiek, w którym ojciec zaczyna się bardziej interesować swoim dzieckiem. Matka uczy dziecko, kiedy jest bardzo małe. Tak dziecko przyzwyczaja się do życia rodzinnego, bardzo tkwi w rodzinie. A właśnie potem następuje taki czas, kiedy ojciec przynajmniej powinien bardziej interesować się swoim dzieckiem, żeby je przygotować do życia poza rodziną. I tak, Panie Jezu, Ty, kiedy miałeś lat 12, dałeś to odczuć swoim rodzicom, że jest to już czas, żeby interesować się czymś więcej niż tylko życiem rodzinnym. Tak, kiedy ojciec bierze bardziej w swoje ręce wychowanie swojego syna, a twój ojciec to był Ojciec Niebieski. I ty to zakomunikowałeś swoim ziemskim rodzicom. Czemuście mnie szukali, czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca? Oni jeszcze nie zrozumieli, ale Kiedy Ty byłeś otoczony przez starszych, przez nauczycieli, to im to podpadło, że nie byłeś zwykłym dzieckiem. Tak, byli zdumieni bystrością Twojego umysłu. A Ty zadawałeś pytania i odpowiedziałeś. Tak. To jest Twoja metoda. Zadać pytanie, pobudzić do myślenia, słuchać, potem powiedzieć. To jest Twoja metoda. I to jest też metoda wychowawcza. Tutaj Ty stajesz się już być nauczycielem, nie tylko dzieckiem. Tak, tak wcześnie zacząłeś. I nam dajesz wskazówkę. Tajemnica wychowania. Zadać pytanie, słuchać i potem powiedzieć. Tak ewangelizowałeś. Tak ewangelizowałeś. I nas też tak, Panie Jezu, Ty wychowujesz. Zadajesz nam pytania. Oczywiście te pytania są nam zadawane w bardzo różny sposób przez sytuacje życiowe. Tak. Znajdujemy się w różnych sytuacjach życiowych. I to jest Twoje pytanie do nas. Stawiając nas w konkretnej sytuacji życiowej. A my mamy Ci odpowiedzieć. Mamy Ci odpowiedzieć. Jak rozumiemy nasze cierpienie? Jak rozumiemy? My bardzo po ludzku. I Ty wiesz, Panie Jezu, że bywa już w ogóle niczego nie rozumiemy. Ale jeśli jesteśmy przed Tobą, to Ty odpowiadasz. I teraz też. Bo Ty wiesz, Panie Jezu, że to wcale nie ja mówię, tylko Ty mówisz. Ty mówisz, tak? Przez tę dzisiejszą Ewangelię, przez Twoje natchnienia, I zapewne w tej chwili chcielibyśmy ci zadać pytanie, myśląc o naszych rodzinach, naszych bliskich, o nas samych. Panie Jezu, co to znaczy? Panie Jezu, co to znaczy? Ty odpowiadasz w tej chwili. Ty odpowiadasz. Tak, wróciłeś do domu z Marią i Józefem i byłeś im poddany. I to jest twoja odpowiedź. Twój przykład. Mamy wrócić do naszych domów, ale mamy być Tobie poddani. Bo Ty nas uczysz poddania. Komu? Ty nas uczysz. Twojemu Ojcu. Przyjąć wszystko z poddaniem. Tak, Panie Jezu. Po to byłeś tyle lat w rodzinie, żeby nam powiedzieć, jak bardzo ważna jest rodzina. Tak, Panie Jezu, tak sobie myślę teraz o kapłaństwie. Ty tyle lat się przygotowywałeś do tej swojej najważniejszej działalności. Tyle lat. Czy nie chcesz przez to nam coś powiedzieć? Tak, Panie Jezu, co chcesz nam wszystkim powiedzieć? I wróćmy znowu do tych 3 dni tak bardzo ważnych, gdzie Maria i Józef nie rozumieli, co się dzieje, przerażeni. A to było już przygotowanie Twojej matki na te inne 3 dni, jeszcze trudniejsze, jeszcze trudniejsze. Tak, to Twoja śmierć i to, co było po śmierci, kiedy uczniowie się rozproszyli. To były te dni, na które przygotowałeś już swoją matkę. I to jej się przypomniało, co usłyszała od Symeona. A serce Twoje przeniknie miecz. Tak, Panie Jezu.
Do czego nas przygotowujesz, co nas jeszcze czeka? Ty wiesz, Ty wiesz. Tak, Panie Jezu, Ty czyniłeś postępy w latach i w łasce Boga, Twojego Ojca. Tak, my postępujemy w latach. Tak, my postępujemy w latach. Czy postępujemy w mądrości? Panie Jezu, Ty wiesz. Chcielibyśmy też, by wraz z tym czasem pływających przybywało na tej mądrości, ale też i Twojej łaski, Twojej łaski, bo to, co nas czeka, to nie wystarczy być tylko mądrym, ale to trzeba mieć łaskę Bożą. Tak, łaskę. I o to Cię prosimy. Daj nam też tę łaskę, wytrwałość. Tak, po tych 3 dniach, kiedy miałeś lat 12, Maria znalazła Ciebie w świątyni i potem po tych 3 najtrudniejszych dniach, wiem, rozpoczęło się prawdziwe życie wraz ze zmartwychwstaniem. Panie Jezu, i to jest ta mądrość, byśmy wiedzieli, że wszystko, co na nas zsyłasz, tam właśnie prowadzi. Tam, do nieba, gdzie możemy Cię, będziemy mogli Cię już oglądać, chociaż tego samego. Jesteś ten sam. Tutaj i w niebie. Ten sam.